Nagrywam pierwsze ognisko, porządki wiosenne. Pierwszy grill tam się rozpala. A jeszcze marca nie ma. Pierwsze słońce i już poczuł wiosnę.
Patyki trzeba wypalić.
Trzeba patyki wypalić, bo już kosiarkę trzeba zaraz odpalić. Ale taka ładna dzisiaj pogoda, a tam w oddali takie ciemne chmury. Albo lunie deszcz, albo śnieg. A jest tak cieplutko, ptaszki ćwierkają, jest tak przyjemnie, że aż szkoda by było, żeby cały weekend tak spierdzieliło.
Pokaż budki dla ptaków, jakie pomontowałem.
Gdzie pomontowałeś?
Nad głową.
A,
Karmniczek.
to proszę.
<laughs>
A chociaż coś jest w tej budce?
Tam jest budka nad głową ma.
Tu? Pusto.
Nad głową ma.
Gdzie?
No nad ziemią.
A, tam wysoko. Aha. No budka budką, ale karmniczek pusty.
Tam druga jest.
A nie. W karmniczku są ziarenka. Są. I tam druga budka wisi. To ptaszki ćwierkają, jak mają gdzie sobie przezimować. Zaraz straż przyjedzie. Taki dym. Ale fajnie tak siedzieć i ten zapach jest taki fajny przy ognisku, nie? U nas tradycyjnie mężuś przygotował skrzydełka. Jak wiecie, a la Sebastian. <laughs> To jest taka nasza tradycja, po prostu zawsze jak robimy grilla, praktycznie zawsze, to skrzydełka to jest taki nasz must have. I powiem wam, że zawsze jak po takiej zimie, chociaż dla mnie to nadal jest zima, robimy grilla pierwszego, to zawsze obowiązkowo na pierwszy rzut idą skrzydła. Tak po prostu lubimy. Idę jeszcze pokroję kiełbaskę i będzie mniam.
Skrzydełka z tą ostrą przyprawą, ostrą papryką.
Nie. Umyłem.
Pewnie nie będzie można zjeść.
Umyłem.
Ale zapach. Naprawdę szkoda, że nie można nagrać filmu w cztery D, w pięć D jest z zapachem, bo naprawdę pachną obłędnie. Jest taka namiastka wiosny, piękne słoneczko, jest cieplutko. I jeszcze ach, zapach. Tu zapach grilla, tu zapach ogniska, od razu piwo.
Dobra, trzeba iść po piwo.
Polski facet to od razu grill i piwo. Czemu nie wino?
Nie, będę trawę kosił albo kopał ogródek.
No,
<laughs>
są i tacy faceci.
Czemu nie wino?
No, do grilla.
Wino jest do garnituru.
A, no ta, twój design mówi sam za siebie.
<laughs>
Zobaczcie tu naszą palmę. Ciekawa jestem, czy przeżyje ta palma zimowanie.
Ile, ile za nią dałem?
Nie pamiętam.
sto pięćdziesiąt czy dwieście pięćdziesiąt złotych?
Nie, chyba ze trzysta złotych.
No miała być zimowa, że mrozy wytrzymuje.
Nie no, wygląda jakby była zielona w środku.
<laughs>
I ten, i ciekawa jestem, czy ona przeżyje nam tą zimę. Bardzo jestem ciekawa. Ja, ja bym chyba ścięła te kwiaty, te kwiaty.
Nie, ona już jest do wywalenia.
No co ty gadasz?
No jasne, przecież ona uschła. Kury.
Już, o, o, o. Ktoś głodny idzie.
Wypali się.
<laughs> Jakie odkażanie na tym. Nie, no dla mnie ona ma zielone tutaj. Ona odbije jeszcze. Ja nie wiem, czy takie,
Nie, może woda stoi w środku. Nie.
czy takie y, te suche powinno się ściąć i może odbije. No zobaczymy. W każdym bądź razie mam wrażenie, że wrzosy przetrwały w tych donicach. No ten zielony to na pewno. Ale te widzę, że też takie są zielonkawe. Ciekawa jestem, czy mi przetrwają. Chociaż ja na wiosnę to bardzo lubię takie kwitnące kwiaty. Jakieś pelargonie albo surfinie. Jednak, jednak po tej zimie potrzebujemy jakiegoś koloru. Ognisko już zgasło.
Grill się pali. Piękny zapach. Naprawdę mieszkać na wsi jest rewelacyjnie. Kto mieszka, na pewno się ze mną zgodzi. Kto nie mieszka, na pewno by mm, chciał, ale jest dużo zwolenników miasta. Ale powiem wam, że jednak ten swój ogródek, chociaż mały, na grilla, na leżak, na krzesełko jest naprawdę rewelacją. Głupi jakiś segment z kawałkiem ogródka i już zupełnie mamy inaczej. Jak wam pokazywałam chyba w ostatnim filmiku, że tutaj już stół stoi. Kupiliśmy sobie taki stół z sześcioma albo ośmioma krzesłami na ten taras. I stół już tu stoi. Niedługo będzie można umyć karcherem ładnie sobie dechy, naolejować i będzie ładnie. I wtedy sobie rozstawimy stół, krzesełka i będzie już tak miejscóweczka do grillowania, bo na chwilę obecną to grillujemy i będziemy pewnie jeść w domu chyba, nie? Za zimno na dworzu. Ale taką ciekawostkę wam powiem, że tutaj o, grill, mamy go już z dziesięć lat, a tu grill, który, który został zakupiony w zeszłym roku i stoi przykryty szczelnie. Czemu nie używasz gazowego grilla?
Tego ładnie pachnie.
Aha, z tamtego też ładnie pachnie. Z tamtego też ładnie pachnie.
Gaz za drogi.
A no, a to fakt. Gaz drogi teraz. B M-eczka, jak widać, wróciła cała i zdrowa, nawet chyba zdrowsza niż y, jak pojechała. Tak mi się wydaje. Dwa dni była. Na, dwa dni była na mierzeniu.
Odejdź kobieto, bo to interes się robi.
O Jezu. Piwoż jedzie. Po piwo. Proszę. Ej, a co tu jest za micha? Dlaczego moja miska od prania tutaj jest? Co ona tu ro-,
Potrzebna była na hamownię.
Po co ona tu leży? No ale to na hamownię, po co tu leży? Bo,
Majster tutaj burygo spuszczę.
bo to już dwa dni leży ta miska.
Wszystko.
No ta, nogi będziesz se w niej moczył.
Pilnuj.
No tak, ty będziesz mi tutaj dyrygował.
Nie, poważnie.
Ty se jedziesz po piwo, a ja mam pilnować.
Jo, jak już ładnie przyrumienione. Wręcz bym powiedziała, że spalone, ale ja takie lubię. Przypalone i kiełbaska, i skrzydełka.
No nie wiem, czy skrzydełko będziesz jadła, bo mówiłaś, że nie interesuje cię. Jak kupywałem. <laughs> No tak.
Ile razy ciebie coś nie interesowało, jak ja kupowałam, a potem jadłeś?
Pytałem, ile wziąć skrzydeł. I ty powiedziałeś, że nie robisz grilla.
A mnie to nie interesowało na dany moment.
Powiedziałeś, że nie robisz.
Czyli nie mogę zjeść skrzydełka.
Patrz, pociągnę i, i rękaw ci odpadnie.
Czyli nie mogę... O Jezu, zobacz, jak... No, co się dzieje. Nie wiem, czy to widać.
Nie jesz.
Włosy mi tak wychodzą po tej <laughs> chorobie. Ty się śmiejesz, ale naprawdę. Ja mam połowę włosów.
No, ty gadasz tak głupo.
Naprawdę.
Słabo kiełbasa się upiekła.
Nie no, te są ładnie upieczone. Ta jest jakaś taka mało upieczona, ale ogólnie to... Hmm. Wszystkim smaka na pewno narobimy. Nikt nie myśli jeszcze o tej porze roku o grillu, nie?
Ale nie ma takiego jeszcze zapachu, nie?
Nie ma, bo to musi być zapach, że ty musisz tu siedzieć na leżaku obok.
Nie, albo jeszcze ten COVID trzyma. <laughs>
Albo, albo jeszcze po chorobie. No ja po chorobie to na pewno z włosów lnieję, niestety. To już teraz mam pewność, że miałam kowida. Piwo, kiełbacha i jazda. Prawdziwy Polak.
To jest weekend, o.
No. Hulajnogi już wyciągnięte. Dzisiaj żeśmy z Nikolką śmigały sobie na hulajnogach. Tu mamy elektryczną. Niestety rozładowana po zimie. No cóż. Wszystko jeszcze takie nie tak jak trzeba. Ale zaraz ją pewnie mężulek podłączy i naładuje. I oczywiście na tarasie baby z dziadem brak. Po prostu tu hulajnoga letnia, tu obok sanki. No, tam bieżnia, oczywiście ćwiczymy jak najbardziej, jesteśmy fit z mężulkiem. Tu gumowce chyba Staśkowe. <laughs> Nie, naprawdę muszę się wziąć za porządki, muszę kiedyś poświęcić dzień, wziąć się za porządki na tarasach, pomyć je kerszerem. Tutaj mamy już tak w miarę ogarnięte, tam jakieś pudła, ale koniecznie kerszer, wyszorować wszystko. No i tak dopiero gdzieś w kwietniu powyjmować poduchy, bo teraz to jeszcze za wcześnie, jeszcze będą pewnie zawieruchy, deszcze, śnieg, mróz. Jest jeszcze za wcześnie. I powiem wam, że zawsze jak byłam młoda, jeszcze nie mieliśmy swojego domu, Tylko się zamierzaliśmy budować, później się budowaliśmy. To bardzo, ale to bardzo marzyłam, żeby właśnie na wiosnę, tą taką wczesną, w polarze chociażby, czy jakiejś takiej lekkiej kurtce, albo w wakacje usiąść sobie na schodkach swojego tarasu, wypić kawę. To było takie moje marzenie i nie ma chyba roku, żebym na tych schodach nie usiadła, mimo tego, że mam jeden wypoczynek na jednym tarasie, mimo tego, że mam drugi wypoczynek na drugim tarasie. To było chyba takie moje marzenie, że korzystam z niego co roku. Co roku tu siadam, siedzę sobie, patrzę na swoje podwórko. Może nie jest najcudowniejsze, ale jest moje. Jest moje, naszymi ciężkimi, naszą ciężką pracą wykończone. Naprawdę, naprawdę jak tu siadam, to jestem taka dumna, jak dzieci się bawią. No, teraz to już Nikolka, ale ogólnie naprawdę rok w rok chociaż kilka razy usiądę sobie na tych schodkach i sobie siedzę. To takie było moje marzenie i co roku je spełniam. Siedząc tu, wygrzewając się na słoneczku i patrząc na dobytek, jaki nam się udało uzyskać razem z niczego, bo, bo byliśmy dzieciakami, jak się e, hajtnęliśmy i naprawdę było ciężko, a się udało. Mamy dwie zdrowe córy, dom i jesteśmy razem. Mimo tego, że wiele osób takiemu związkowi nie daje szans. Teraz nie wiadomo, czy ta kiełbasa lepiej się tam na grillu upiecze, czy lepiej by się tu na ognisku upiekła. Roz...
Piekła się
Rozhajcowało się.
Teraz trzeba zbierać.
No ja tam miseczkę na tarasie przygotowałam.
Przynieś.
No weź.
Nie. Ja i tu pilnuję, i tu.
O ma. No tak. Taki zapracowany, że muszę ja iść. Asystentka. O, zestaw majstrowej. Talerzyki na grilla i piwo. No prawdziwa żona majstra normalnie. <laughs> Zobaczcie co, co tam się dzieje. Siedzi w tym zakopcony taki. Masakra. O nie, ten cały czat tu idzie. Co ten chłop robi po prostu. Cały zaczadzieje tam.